Odsłaniamy naszą altankę. Już mamy nadzieję, że nie będzie kurzu śnieg. I miałam sadzić bratki. Mieliśmy piękną pogodę, mieliśmy słonecznie na plusie, tak jak w całej Polsce. A po prostu od soboty przyszedł śnieg i to miał być taki epizod, tak pokazywali w prognozach pogody, a tu po prostu całą gębą zimy. To tak nie widać, bo już przyjechaliśmy w jedną stronę. To są takie zaspy na drodze po prostu. O, tam koty. Się dużo tu zmieściło, patrzcie. O bazie tam rosną.
<laughs> Właśnie były schowane.
Krzysia bramka, trampolina, hulajnogi, kosz na pranie, nie wiadomo co tu robi. Otwieramy sezon
Będziemy grilla palić.
wiosenny. Kicia, kicia, kicia. Fajnie tu mieliście, co? Mieszkałyście sobie tutaj w zimę? Czarna? Powiedz kilka słów do mikrofonu. Jak wam się tu mieszkało w zimę? Fajnie, nie? Doniczki tutaj mam. Kosiarka. No jakby taka pogoda już chciała być, to by było cudownie.
Dobra, teraz co?
Jak ptaszki śpiewają. Otwieramy okna.
On jest na
I zobaczcie, jaki prowizoryczny dach i przetrwał zimę. Ciekawe, czy się doczeka tej wiosny blachy na dach. Tę wspinaczkę to tylko Paweł przekłada z miejsca na miejsce i zostają po niej takie <laughs> ślady. A tutaj można by było coś posadzić w to miejsce, bo teraz tutaj zamarła ta trawa pod nią. Można by było tutaj zrobić taką, tutaj mam te róże, ale oczywiście to było wszystko pięknie wyściółkowane korą, kartonami. No ale niestety kury mi wszystko wygrzebały. No i to wygląda jak wygląda. No. Ja nie wiem, jak to pozasłaniać. Jeżeli macie jakieś pomysły, jak ja mogę zabezpieczyć te rabaty, żeby one ładnie wyglądały, a żeby kury się do nich nie dostały, to dajcie mi znać. Napiszcie mi proszę, bo ja normalnie już nie mam siły do nich. W zeszłym roku tutaj tak wszystko naokoło tego płotu pięknie zrobiłam, wyściółkowałam korą.
No i jest wszystko wygrzebane. Wszystko. Całe szczęście róże przetrwały. Będę musiała je przyciąć. Teraz na wiosnę za chwilkę. Ale niestety, no te wszystkie rabatki to wyglądają jak wyglądają. No. Wygrzebały wszystko. Jak je zabezpieczyć? Macie jakieś pomysły, to napiszcie mi. Nie chcę ich zamknąć, tych kur w zagrodzie, żeby nie chodziły, żeby nie miały tej zielonej trawy, robaczków i tak dalej. No ale wszystko mi niszczą. No tutaj są maliny. Także tutaj, gdzie maliny, to się tam tak nie martwię, bo one wysokie mi urosną. Bo to są maliny jesienne, więc to są byliny, więc tutaj są ścięte, a one z ziemi wyjdą. I tu się nie martwię, bo one będą takie bujne, że tam nie widać pod tymi malinami, no powiedzmy, ale ja tu wszystko ładnie i tak wszystko pięknie pościółkowałam, ale jest wygrzebane. A tutaj miałam posadzone żurawki. Gdzieś na kanale mam shorta, jak właśnie robię te rabatki tutaj koło tych płotów. Jak sadzę te żurawki, tutaj mam też miętę. Tutaj rośnie mięta, to jest mięta. To ona wyjdzie mi z ziemi i po prostu żurawki nie ma ani jednej. Miałam 4 chyba żurawki, tutaj 3 i jedną tutaj z tej strony. Nie ma nic. Proszę, tutaj jest dowód. Zostały jeszcze jakieś części kory, które miałam tutaj tak wszystko pięknie wyrobione, wyściółkowane. Tutaj w zeszłym roku posadziłam hortensję, miałam 3 sztuki i widzę tylko jedną. Naokoło nich też miałam pięknie wyściółkowane, no niestety wykopały wszystko, już rośnie trawa. Trawa to moment wszędzie urośnie. I tu nie trzeba prosić. Ja widzę już tylko jedną hortensję. Miałam tutaj też lawendy. O, tutaj też miałam lawendy. Nie ma. No tak jest. Nie wiem, jakiś płotek taki mały zrobić i ogrodzić siatką. Taką, mam gdzieś taką zieloną, delikatną siatkę. Może bym musiała zrobić taki płotek naokoło i przykryć to siatką. No nie wiem, jak to <laughs> będzie wyglądało. Tutaj Paweł pomalował płot troszkę tym kolorem, co było. To jest tym samym, nie co było w zeszłym roku malowane, nie? Ale już on troszeczkę wybielało i jeszcze z tej strony też tak dokładnie nie było pomalowane, bo później nam te maliny urosły i już nie mieliśmy jak tutaj dostać. To teraz Paweł tutaj to odświeżył. O, z tej strony też pomalowany jest. Tutaj z Krzysiem malowali. To wrzucę tutaj przebitki, jak z Krzysiem malowali płot. Chłopaki już są tu. Szybko wam to idzie.
Teraz kierownik nadzoruje.
Welo chciał się napić farby.
Nie chciał.
Chciał się.
Co tam się nie napił tego. Zajrzał, tylko myślał, że to woda.
My się prawie, jesteśmy prawie przy tym drzewem.
Płot. Jest. Też te doniczki, jak już tu jestem, to już pokażę wszystko. Te doniczki też, nie wiem czy pamiętacie, one były zielone. To też Paweł je teraz pomalował właśnie tą samą farbą na brązowo i odnowił je troszeczkę, nie? Dołożył tych desek, bo już były niektóre połamane, popękane. To deski są nowe do tych doniczek, do tych grządek podwyższonych. I tutaj tak samo. I tutaj mi rosną tulipany. Dobra, później jeszcze pójdę do tych grządek, bo będę o nich mówić, bo ja będę chciała je przykryć, bo strasznie chwasty mi rosną w nich, ale to już później powiem. Będę chciała je przykryć kartonami i ziemią, żeby zabiło trochę te chwasty. Pamiętam, ja z babcią zawsze tak pościel składałam. Kupiłam tą siatkę. Ja w zeszłym roku zabezpieczałam tą siatką tulipany, jak sadziłam.
Ale to wchodzi z góry. No to wchodzi.
To całą grządkę zasłoniłam właśnie, żeby nie chodziły tam koty i kury. Znaczy kury nie, bo to jest w środku w ogródku.
Ty, torba.
Ale przed kotami zabezpieczyłam właśnie.
Nie działa, te wszystkie.
Część działa. Bardzo były te lampki. Ja już je kupiłam chyba
Te są Maria, te trzeba kupić jeszcze. Trzeba są zamówić tu.
na Allegro kupiłam je chyba z 4-5 lat temu.
Poprzykręcamy. O Jezu, jest zaraz pierwsze lato.
Jeszcze.
Czy drugi?
Nie wiem. Ale z 4-5 lat na pewno mają i bardzo długo działały.
Pomożesz mi to wynieść?
Solarne lampki. Gdzie idziemy z tym?
To nie masz
Trampolina też już masz na pewno z 5 lat. Nie wiem czemu, tylko dziura jest. Albo przepalona. Bo to taka podejrzana ta dziura jest.
Co? To jest przypalone.
Przepalona, nie? Ale jak?
Iskra poleciała.
Iskra poleciała, myślisz?
Pierwsi chętni na trampolinę już są. To nie dla was trampolina. Nie dla was. Zobaczyły ptaszka. Ale całe szczęście uciekł. Tutaj Krzysia bramka. Co roku ta bramka jest mniejsza. Oczywiście Krzyś jest większy. Ale ptaszki śpiewają. Boże, jak cudnie. Jak ja uwielbiam wiosnę już taką. Znaczy najbardziej lubię lato, ale wiosna też jest super. Już nie ma w ogóle śniegu, gdzie jeszcze niedawno było. Jeszcze kilka dni temu tam w cieniu był śnieg, bo ostatnio, w sumie taki tydzień temu, ponad tydzień temu, to spadło u nas dość sporo śniegu i kurzyło 3 dni. Ale taki ciepły wiatr jest i słoneczko i roztopiło już wszystko. Już nie ma nawet w cieniu śniegu. No i dobrze. Zobaczcie, ile tam jest kretów narobione na polu. Będę musiała to wszystko taczką sobie przewieźć do moich grządek, bo nie może to tak być. I takie trzeba by było rozgrabić. To ja wolę sobie to wziąć do grządek, tą ziemię. O, a to co się stało?
Gdzie?
Czemu jest takie okienko?
Było jasno. Nie pamiętasz, co to było?
Co? Nie.
Zjeżdżalnia to była z parku.
A, to była zjeżdżalnia, no tak. No i tak. Tak wygląda po wyciągnięciu trampoliny i bramki. Hulajnogi.
Będą teraz w użyciu.
Teraz wszystko będzie w użyciu. Wiosna, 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 to ty. Po przyjeździe mam dużo prania i lubię już to, kiedy można pranie wieszać na zewnątrz, na polu.
Ja wieszałam pranie i robiłam śniadanie, a tutaj już w altance coraz mniej rzeczy. Paweł znalazł siatkę tą, którą dzieciaki miały na tym swoim placu zabaw, ale teraz to już jest całe zlikwidowane, bo to już się rozlatywał no to drewno, ten plac zabaw i siatka jest ściągnięta. Ale fajne to jest. Trzeba by było, Paweł, zrobić coś z tym. Trzeba zrobić plan jakiś na nowy plac zabaw.
Jakiś to jak z tym parasolu.
To jak do parasola, no. A co z nim jest nie tak? Coś jest z nim nie tak?
Wszystko jest w porządku. Tego na razie jeszcze zobacz, nie ma co wynosić, bo to jest jeszcze czas.
Tak, na razie jeszcze nie będziemy się chronić przed słońcem.
Będziesz go myć czy coś?
Będę go myć czy coś. Właśnie rozmawialiśmy o tym, że musimy zamówić w końcu tą tyrolkę, o której mówiliśmy w tamtym roku, której nie zrobiliśmy. I właśnie trzeba będzie jakoś to przemyśleć, jak to zrobić, żeby też właśnie zrobić tą wspinaczkę taką. Wykorzystać te sznury, właśnie, które dzieci miały tutaj w ogródku wcześniej, przed rozbiórką starego placu zabaw. No i wykorzystać tą wspinaczkę. Także będziemy w najbliższym czasie robić to. Także subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo teraz na wiosnę będzie się działo. Na pewno będziemy dużo ciekawych rzeczy robić. Zachęcam. Czyszczenie podłogi po zimie. Zastanawiam się, czy też tych ścian nie przelecieć ściereczką. Chyba to zrobię. Trochę się odkurzy, trochę jakieś pajęczyny. Trzeba chyba przelecieć. Jakbym miała mało czyszczenia ścian drewnianych w domu, to się... Altanka. Już jestem cała mokra oczywiście. Trzeba było gumaki założyć do tej roboty. A ja w klapeczkach i skarpetkach.
Wiążesz?
Wiążę, no naciągam sznurek. Tak?
Altanka schnie. O, aż nagrzała odsłonka. Musimy wywieźć stare bale.
No stare.
Myślałam, że to będzie na kompost, ale niestety spleśniało.
Kłopot będzie, a tu za.
Krzysiek wrócił ze szkoły i jadą z tatą traktorem wywieźć te stare bale, co tu stały.
Siadaj się, jedziemy.
Teraz jak będziemy robić komunię tutaj koło domu, rozkładać tutaj namiot, no to żeby nie przeszkadzały, no i trzeba je, żeby one się zutylizowały same. Rozjedź mnie. Rozjedzie mnie. Idziemy sobie przez krokusy.
Puszczaj! Ło! Proszę kwiatek. Kusik.
Smacznego.
Co?
A stąd są takie widoki. Ładnie, co? Jeszcze będzie ładniej, jak to wszystko, wiecie, jak liście zaczną być zielone i tak dalej.
Mamo, patrz. Mamo, to jest ponoć najdroższa przyprawa. Z tego, tak? Tego takiego bardzo żółtego, co są takie...
No. Szafran.
A jak to się tak zdejmuje? Mogę spróbować? Patrz, spróbuję to. Jest ser.
Na obiad robimy pizzę, już zjedliśmy rosołek. A teraz robimy pizzę, bo Ceńce się zachciało. Ceńka jest chora. Ma ospę. <laughs> 2 tygodnie temu ją Krzysiu, teraz ma Celinka.
Oliwki.
I siedzi w domu, nudzi jej się troszkę. Więc zażyczyła sobie pizzę, więc robimy. Tutaj już mamy wyrośnięte ciasto. A Celinka zbiera zamówienie.
A pieczarki?
Też.
Dobrze. Ja będę miała to samo co ty.
Dobrze, proszę działać. Proszę pracować. Patrz, jakie ono jest delikatne, patrz.
Jak chmurka.
Patrz, jak ja uwielbiam takie ciasto drożdżowe. No jest takie...
A z takiego można by było jeszcze zrobić drożdżówki? Mama?
No tylko, że ono jest nieposłodzone, to na słodko to się troszkę słodzi, nie? Można było bułeczki, można by było zrobić z niego.
Nie. Ty sobie rozgniataj, a...
Ja? Co ty miałaś robić?
Tak. <laughs>
Ode mnie było złożone zamówienie.
Ja nie wiem.
Możesz włączyć tam, co tam gra?
No.
To idź wyłącz.
Ja ugniatałam to ciasto. Moimi rękami ugniatałam to ciasto. Prawda, mama? Większa, większa.
Dobra, teraz przekładamy. Siup.
Puszyste to ciasto.
Ładne.
Dużo. Ja lubię.
Celinka dodaje sobie sera, a ja tutaj w międzyczasie tą drugą pizzę obleję sosem. Piekarnik nam się już grzeje, więc wsypiemy za chwilę, więc włożymy za chwilkę do piekarnika.
Tyle wystarczy?
No dużo jest.
No ja lubię.
Co teraz na to dajesz?
Pepperoni.
To nie jest pepperoni, tylko salami.
Salami. Szukam C. <laughs>
Pepperoni to jest pikantne.
C.
To jest...
I gdzie jest C? I C.
Celinka wycięła takie wzorki na salami.
I oliwki. Ładna ta pizza. No, piękna pizza, co?
Dobra. Teraz ja robię swoją. Tu jest moja literka. Tu również.
No i jeszcze serduszko chciałaś.
Jeszcze chciałam serduszko.
Serduszko jest gdzieś na dole. <laughs>
Tu jest serduszko. Czareczki. Wow, bogata ta moja pizza. Twoja jakaś biedna. Może ci dołożę coś.
To możesz, no, dodać proszę.
Idę do piekarnika.
Takie same są.
Nasze drugie danie dzisiaj. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Puszysta. Podlałyśmy ją troszkę oliwą z oliwek. No i ja oczywiście musiałam dodać trochę pikantnego sosu. Pycha. Pycha. Tak jak zaczęliśmy temat tyrolki, no to się zaczęły znowu plany. <laughs> Ja ją normalnie dzisiaj wieczorem, teraz jeszcze nie mam czasu, żeby siadać, ale dzisiaj wieczorem ją zamówię i już jak przyjdzie, to wtedy będzie można to najlepiej rozplanować, bo zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj mamy basen, tak? To jest nasze miejsce na basen. No i myślimy, żeby ją dać tutaj. I mogłaby sobie, można by wykorzystać tą wspinaczkę. Tą wspinaczką by wchodziły. Jakiś taki podest do tego by trzeba było zrobić, czy coś, no żeby to mogło się zaczepić na tą tyrolkę. I tutaj ona ma, ta tyrolka taka, którą ja tam patrzyłam, które są dostępne na Allegro, to ma 30 metrów tej liny. Paweł mierzy krokami. Miarki nie mamy w domu? <laughs> Bo to tak wiesz, 30 idealnie nie będzie, bo trochę trzeba naciągnąć, nie? Minus napinanie.
No, ale to jest tak 30 metrów z napięciem.
No ta lina ma po prostu 30 metrów, więc na napinanie trzeba odliczyć.
No to jest, patrz, ja więcej odeszedł.
No i dobrze, bo tam by był przejazd w razie co, czy coś. Jak już jestem tutaj, to pokażę wam krokusiki, bo mamy w końcu krokusy. W ogóle w pierwszym filmie na tym kanale pokazywałam wam krokusy.
Zobaczcie, minął rok. Rok już jesteśmy razem. Strasznie szybko to zleciało. Dajcie znać, napiszcie, kto jest ze mną od początku, albo jakichś takich od pierwszych filmów. Pamiętam, na początku miałam 30 subskrybentów, 34. Zobaczcie, jakie cudne krokusy. Mam nadzieję, że widać je w kamerze. Kurki sobie tu grzebią, oczywiście. O, właśnie, tak te kurki robią. I tam, gdzie one chodzą, to jest wygrzebane wszystko. Zobaczcie, jakie cudne. Pamiętam, jak się stresowałam mówić do kamery. Nagrywałam ten wstęp tutaj właśnie na tej polance. Boże, jak ja się stresowałam. Normalnie tak jakbym miała wystąpić przed jakąś wielką publicznością. Dużo mi dał ten rok na YouTubie. Bardzo się cieszę, że otworzyłam ten kanał. Mimo że nie idzie to tak, jak bym chciała. Ale mam nadzieję, wierzę w Was. Mam nadzieję, że będziecie lajkować, będziecie komentować, będziecie subskrybować i mój kanał się jeszcze rozwinie. Także jeżeli mogę Was z tego miejsca o to prosić, to proszę po prostu o lajka. To w ogóle nic nie kosztuje. To jest ułamek sekundy. Jeżeli macie mi ochotę napisać jakiś komentarz, to bardzo proszę i będę się bardzo cieszyć. Zachęcam. Ja zawsze odpowiadam, zawsze się bardzo cieszę z tych komentarzy. No i oczywiście kto nie subskrybuje, to zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i to rozwija mój kanał i dzięki temu będę miała po prostu ochotę więcej nagrywać, częściej, ciekawsze rzeczy. A teraz się będzie dużo działo, bo na wiosnę zawsze u nas jest dużo rzeczy ciekawych na roboty. Także teraz będziemy robić, tak jak mówię, tą tyrolkę, później będziemy sadzić kwiatki. W kolejnym filmie będziemy sadzić bratki. Tutaj już mam gotowe, kupione, także w kolejnym filmie będziemy sadzić. Tutaj wyciągnęliśmy doniczki z altanki, także doniczek jest sporo. Jeszcze też mam kupione nowe, także będziemy sadzić bratki, będziemy robić tutaj w ogródku, przy tych grządkach. A jeszcze w kolejnym filmie pokażę Wam, jak robimy tyrolkę dla dzieci. Tutaj już jest słup, właśnie dzisiaj betonujemy te słupy. Dwa słupy do tyrolki. Także koniecznie subskrybujcie i lajkujcie, aby YouTube pokazywał Wam moje kolejne filmy, bo naprawdę będzie się teraz bardzo dużo działo. Już mam pomysły, już nawet nagranych mam filmy na zaś. Także wiadomo, wiosna obfituje w różne prace koło domu, w ogrodzie i tak dalej, więc będzie się naprawdę dużo działo. Także zachęcam, lajkujcie, subskrybujcie, a wtedy YouTube będzie Wam pokazywał moje kolejne filmy i nic nie przegapicie. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia. Pa!